Sokszor elhatároztam már, hogy holnaptól minden másképp lesz.
Wielokrotnie postanawiałam już, że od jutra wszystko będzie inaczej. Zacznę zdrowo żyć.
Egészségesen fogok élni.
Wtedy zbiegałam do warzywniaka i na śniadanie z dużym samozaparciem jadłam marchewki.
Ilyenkor lerohantam a zöldségeshez, és elszántam egy tólépákat reggelire.
Przez całe dwa dni.
Egészen két napig. Aztán a csoki elfoglalta a répák helyét.
Potem czekolada zastąpiła marchewki. Od dzisiaj rzeczywiście wszystko będzie inaczej.
Mától tényleg minden másképp lesz. Soha többé nem mulasztom el a napi gyümölcs és zöldségadagomat.
Nigdy więcej nie zaniedbam mojej dziennej dawki owoców i warzyw.
Hogy ez miért olyan fontos?
Ale dlaczego to takie ważne? W owocach znajdują się nie tylko witaminy, substancje mineralne i mikroelementy, ale także enzymy, naturalne przeciwutleniacze i flawonoidy.
A gyümölcsökben nem csak vitaminok, ásványi anyagok és nyomelemek vannak, hanem enzimek, természetes antioxidánsok és flavonoidok is. Az ajánlott mennyiség naponta öt-tíz adag különféle zöldség és gyümölcs.
Zalecana dzienna dawka to pięć do dziesięciu porcji różnych warzyw i owoców. Co dziwne, tylko sześć do dwudziestu czterech procent uczniów szkół europejskich spożywa taką ilość.
Furcsa módon az európai iskolásoknak csak hat-huszonnégy százaléka fogyasztja el ezt a mennyiséget. Hogy miért?
Dlaczego?
Beszéljünk most őszintén az adagokról.
Porozmawiajmy teraz szczerze o dawkach. Czy ty zjadasz dziennie dziewięćset gramów jagód albo trzy kilogramy cytryny, a może trzy kilogramy szpinaku? Ilość flawonoidów i przeciwutleniaczy znajdujących się w owocach i warzywach pokazuje wartość O R A C. Jedna łyżka flawonu ma przynajmniej taką wartość O R A C, ile wynosi wskazane spożycie dzienne.
Egy kanál flavon legalább annyi óraérték, amennyi az ajánlott napi bevitel.
Na przykład jedna łyżka Flavon Max Plus posiada unikalnie wysoką wartość O R A C ponad czterdzieści dwa tysiące. Tak więc jedna łyżka flawonu kompleksowo zaspokaja znaczną część dziennego zapotrzebowania na owoce i warzywa. Jak?
A legegészségesebb életmód mellett is szervezetünket számos toxikus anyag támadja.
Nawet przy najbardziej zdrowym trybie życia nasz organizm jest atakowany przez liczne substancje toksyczne.
Az oxigén egy veszélyes barát.
Tlen jest niebezpiecznym przyjacielem. dziewięćdziesiąt pięć procent tlenu dobrze przyswaja się w naszym organizmie, ale z pięciu procent powstają formy atakujące, na przykład wolne rodniki, które niszczą i atakują nasze komórki i organy. Jeżeli nasz antyoksydacyjny system obrony działa prawidłowo, to potrafi zneutralizować ten szkodliwy wpływ.
A Flavon család tagjait úgy alkottuk meg, hogy magas antioxidáns aktivitású növényi összetevőket tartalmaz.
Produkty z rodziny Flavon stworzyliśmy jako złożone suplementy diety zawierające składniki roślinne o wysokiej aktywności antyoksydacyjnej. Nie są one takie jak zwykłe suplementy diety zawierające dwadzieścia do pięćdziesięciu składników. W naszych produktach znajduje się ponad tysiąc pięćset składników. Inną cechą naszych produktów jest to, że ich składniki posiadają dobrą przyswajalność biologiczną, a pomiędzy nimi pojawiają się silne, synergetyczne oddziaływania wzajemne. Gotowanie, ogrzewanie niszczy witaminy i enzymy, zapobiega temu szczególna procedura flawonu, dlatego też flawon jest przez nas zagęszczany z najlepszej jakości owoców i warzyw przy pomocy łagodnej procedury produkcyjnej. W ten sposób wartościowe czynniki pozostają nienaruszone, a wszystko to bez konserwantów. Powstała w ten sposób swoista konsystencja żelu zapewnia najlepszą i najbardziej efektywną przyswajalność.
Z Flawonem jest dziecinnie łatwo troszczyć się o ochronę zdrowia Twoich bliskich.
A Flavonnal pofonegyszerű gondoskodni szeretteid egészségének védelméről.
Ale Flavon zmienia Twoje życie nie tylko poprzez te substancje czynne.
De a Flavon nem csak hatóanyagaival változtatja meg az életedet.
Teraz na pewno myślisz o tym, że taka unikalna ochrona kosztuje majątek.
Most biztos azt gondolod, hogy ez az egyedülálló védelem egy vagyonba kerül.
To nieprawda.
De ez nem így van.
Za cenę jednej kawy możesz zapewnić sobie codzienną dawkę flawonu.
Egyetlen kávé árából fedezheted a napi Flavon adagodat.
A Flavon egy termék, valamint a Flavon egy egyedülállóan jól működő network.
Flavon to produkt, ale Flavon to też unikalna, dobrze działająca sieć.
A közösség minden tagja segít neked, és a szponzorod kitüntetett figyelemmel követi, hogyan változtatsz az életmódodon, és hogyan éred el a sikereidet.
Każdy członek społeczności pomoże Ci, a Twój sponsor będzie śledził ze wzmożoną uwagą, jak zmieniasz swój tryb życia i jak osiągasz sukcesy.
Az egészséges, kiegyensúlyozott élethez azonban még valami szükséges, és ez az anyagi biztonság.
Do zdrowego, zrównoważonego życia natomiast jest potrzebne coś jeszcze i jest to bezpieczeństwo finansowe. Na szczęście Flavon ma sposób także i na to.
Szerencsére a Flavonnak erre is van megoldása.
My zarabiamy pieniądze na tym, że oferujemy innowacje Flavonu coraz większej ilości ludzi.
Mi azzal keresünk pénzt, hogy még több emberhez eljuthatunk a Flavon innovációját. Mi akkor keresünk pénzt, ha te pénzt keresel, így ugyanaz a célunk.
My wtedy zarabiamy pieniądze, kiedy i ty je zarabiasz. Tak więc mamy wspólne cele.
Egy átlagos munkahelyen az idődet cseréled el pénzre, az pedig véges.
W przeciętnym miejscu pracy zamieniasz swój czas na pieniądze, a jest on ograniczony. We Flawonie jest inaczej.
A Flavonnál ez másképp van. A mi innovatív modellünkben az eredményeid alapján fizet a cég.
W naszym innowacyjnym modelu firma płaci Ci za Twoje wyniki. Na dodatek dzięki swojej drużynie możesz zyskać także dochody pasywne.
Ráadásul csapatod révén passzív jövedelemre is szert tehetsz.
Flavon nie płaci ani importerom, hurtownikom, detalistom, ani za logistykę czy reklamę.
A Flavon nem fizet importőrnek, nagykernek, kiskernek, a logisztikáért vagy reklámért. Mi nem fele-fele arányban gondolkodunk.
My nie myślimy o podziale pół na pół. Flavon ponad połowę tej wspólnie wypracowanej wartości, czyli sześćdziesiąt pięć procent, oddaje swoim współpracownikom, tym, którym je zawdzięcza.
A Flavon a közösen teremtett érték nagyobb részét, hatvanöt százalékát a munkatársainak visszaosztja, azoknak, akiknek köszönheti azt.
I to jeszcze nie wszystko.
És ez még nem minden. Amíg a hagyományos hálózatoknál a jövedelem nagyobb részét egy szűk vezetői réteg viszi el, addig a Flavonnál már belépéskor vezetői százalékot keresel.
O ile w innych sieciach z powodu tradycyjnego modelu większą część dochodów zabiera niewielka grupa liderów, to we Flawonie od momentu rejestracji zarabiasz już prowizję lidera.
Od dawna nurtuje Cię pytanie, jak stanąć na własnych nogach?
Már régóta foglalkoztat a gondolat, hogy a saját lábadra állj. Gondoljuk végig együtt, mi kell egy saját vállalkozáshoz.
Pomyślmy wspólnie, co trzeba do własnego przedsięwzięcia.
Egy jó ötlet, egy hiánypótló termék, egy szakértett csapat és egy bevált metódus.
Dobry pomysł, produkt zaspokajający potrzeby rynku, drużyna ekspertów i sprawdzona metoda.
A Flavonnál ez mind adott.
We Flawonie to wszystko jest gotowe. Jedna łyżka Flavonu zaspokaja znaczną część dziennego zapotrzebowania na owoce i warzywa.
Egy kanál Flavon fedezi a napi gyümölcs és zöldségbevitel jelentős részét.
A saját eredményeden felül a csapatod eredményeiben is részesülsz.
Poza własnymi osiągnięciami masz udział także w osiągnięciach swojej drużyny. W tej firmie o ponad dziesięcioletniej przeszłości możesz budować swoje własne przedsiębiorstwo, a firma wynagrodzi Cię za to zwrotem na unikalnym poziomie.
Ennél a tíz éves múltra visszatekintő cégnél saját vállalkozásodat építheted, ami egyedülállóan magas visszaosztásra jutalmazza cég. Kérdezd csak meg bátran több százezer elégedett kollégákat világszerte.
Zapytaj tylko tych kilkuset tysięcy zadowolonych kolegów na całym świecie. U nas zdrowie i sukces idą ramię w ramię. Zdrowie i sukces.